Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale, a dzisiaj do zgarnięcia ten skin, a żeby go zgarnąć, łapa w górę, subskrypcja i oczywiście komentarzyk, więc życzę powodzenia, bierzcie udział, a my znajdujemy się na casehug kropka com. Link do strony znajdziecie w opisie i pierwsze co, jak wbijecie i w tym miejscu wpiszecie kodzik Soul, klikacie zastosuj, otrzymujecie darmowe dwie skrzynie do otwarcia na start oraz dziesięć procent bonusu do każdej wpłaty, więc przed każdą wpłatą znowu można użyć kodu Soul i znowu dziesięć procent więcej otrzymać, więc mordeczki, myślę, że spoko. <clears throat> Skorzystajcie sobie. A mordki co? Giveaway, tak, on już się skończył. Dokładnie jakoś w nocy, w piątek. Lecz no, ja nagrywam te filmy szybciej, więc on jeszcze jest, ale dzisiaj robię wam giveaway i wy już będziecie mieli link w opisie, a wyniki w następnym odcinku z CaseHuga wam po prostu pokażę, chociaż klikając tamten link, e, który był do tamtego konkursu, pewnie też będziecie wiedzieli, kto zgarnął. E, dzisiaj też wam jakiś konkursik przygotuję, więc dzisiaj trafiamy, no musimy podrobić troszeczkę skinów, e, żeby wrzucić jakąś kostkę, myślę, i jeszcze jakieś inne skiny wam wrzucę. Taki, kurczę, bardziej rozbudowany e, giveaway jak zrobimy. E, no więc proszę Państwa, tak. E, co? Lecimy. Lecimy, proszę Państwa. Dobrze, więc e, jakieś skrzyneczki, coś potrafiamy. Tego doktora Haga bym otworzył. E, tutaj jakieś koski są. No dobrze, więc dobra, dajmy dwie. O, miałem przyspieszone. I już koska jedna jest. Zajebiście, bo tutaj fajny profit w tej skrzyni. Całość za tyle, a wydaliśmy czterysta dwadzieścia za dwie skrzynie, nie? Więc tutaj super. Eee, nie wiem, to Battle Skirt taka dosyć, no nieładna kosa, więc poszło, postaramy się zdobyć jakąś inną dla was. Miejmy nadzieję, że się uda. Ym, Mołotow sobie otwórzmy. A dajmy z trzy te skrzyneczki, nie ma co, nie ma co. Okej, jeszcze kolejna kosa, zajebiście, dzisiaj zajebiście siada. Ej, czemu to było znowu na przyspieszonym? Wyłącz szybki tryb. I to było na szybkim teraz znowu? Czy nie było? Dobra. Patrz, ja pitole, pomiędzy karambit albo Niwaja, nie? E, ogólnie tak, na stronie mordeczki cashback w postaci bonusu. E, cały czas wam się to odkłada, zbieracie osiem złotych minimum, żeby wypłacić i tak dalej. Otwierając skrzynki to się zbiera. Trwa event, z którego warto skorzystać, bo fajne rzeczy. Diamenty się zdobywa, każde wydane cztery złote to sto diamentów i tak się je gromadzi. E, rankingi, tak samo w evencie, tak samo tutaj.
Tutaj czym więcej expa, tym wyższe miejsce tutaj w rankingu. E, zbieranie, chodzi o zbieranie diamentów. E, oczywiście e, odbierz nagrody za poziom, na stronie wbija się poziom za wbijanie, e, za otwieranie skrzyneczek i każdy poziom ma przypisane nagrody. Ja już mam tutaj zajebiście fajne, lecz no mój poziom już się wbija naprawdę długo, naprawdę długo. Ale te wcześniejsze dosyć szybciutko, wiadomo, z każdym wyższym poziomem, no wiadomo jak to jest, każdy wyższy poziom, no po prostu więcej expa trzeba. E, ja już mam odblokowane skrzyneczki naprawdę fajne i je można otwierać co dwadzieścia cztery godziny, one zostają z wami na stałe. Mam skrzyneczkę za setny poziom, która tutaj już daje minimum A W P Asiimov, a nawet to. Yy, więc zajebiście i co dwadzieścia cztery godziny mogę ją otwierać, więc ja już z takich darmowych skrzyneczek dziennie myślę, że około sześciu stówek <laughs> mogę sobie zgarniać, tylko no poziom jest naprawdę duży i ja naprawdę dużo otwierałem. Yy, jeszcze możecie dołączyć do giveawayu, wpłacając moim kodem SOUL czterdzieści złotych minimum. Macie szansę wbić. Możecie to zrobić bez kodu oczywiście, tak, ale wpłacając moim kodem otrzymujecie dziesięć procent więcej, więc dostaniecie czterdzieści cztery złote, a i tak możecie w tym giveawayu wziąć udział, a jest do zgarnięcia, są rękawice za dwadzieścia koła. Mordy, coś grubego, coś grubego. No dobrze, ale my już tutaj nie pierniczymy, tylko ten giveaway jakby się przydało wam zrobić. Hmm. Jakieś koski, Tiger Knivesy. Czekajcie, jakieś takie knivesy, jakieś knivesy. Mm. Dobrze, tutaj, tutaj, tak. No jakieś koski by trzeba było zdobyć. Jakąś koskę i coś jeszcze, ale... Dream Knivesy. Dobra, proszę państwa. Lecimy. Okej, tutaj są jeszcze inne skiny. No dobrze. Więc przejdźmy do Crystal Knivesy. Są tu jeszcze jakieś z kosą. Ż, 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 takie typowo, wiecie, w nazwie. Są knivesy jeszcze. Dobra, dobra. To lecimy. Lecimy. Crystal Knivesy. Kurczę, blisko. Jeszcze jedną szansę dam tej skrzyni. Ojejku. O, to nawet sporo warte. Spoko. Dobra, Dream Knivesy. Knivesy. Shadow dla Jersey i jeszcze flipa otworzymy. Dobra. Lecimy tak. Knife. Shadowki. Dobra, tutaj shadowki. W sensie shadowków to i tak wam chyba nie będę rozdawał, więc dobra, tą skrzyneczkę otworzyliśmy, ale no niestety nie pykło nam. I flipy. Uuu, skończył nam się balansik. Dobrze, proszę państwa, więc ja sprzedaję to, co mam. Chociaż może nie wszystko.
Te kosy posprzedaję. No bo tych wam nie dam. Eee, dobra. Kurczę, żeby się udało ten giveaway zrobić. No ej, leć, kuźwa. Ja pitole. Nie wierzę, no nie. No nie, dobra, knivesy, normalne knivesy otwieramy. Normalne, kurczę, tutaj dobra, autotroniki, shadowki, kurczaczki. I my nie mamy balansu już. Ja pitole, to ja nie zrobię dzisiaj giveawayu, chyba że jeszcze tutaj to skaszoutujemy. Ile mamy? Mamy troszeczkę, no możemy to sprzedać. Dobra, ja to sprzedaję i... I próbujemy dalej. Próbujemy dalej. Zarzuć to jakąś ładną kosą, taką na giveaway dla widza. Sprzedaj, otwórz. Ojejku, niwaja. Ja pitole. Czy mi się uda dzisiaj zrobić giveaway? Tutaj bardzo fajnie siadło, ale ta kosa jest brzydka. Więc ja chcę jakąś inną dla was zdobyć. Sztyleton na... Fu, kuźwa, ale zaczęło sypać. Zajebiście, bo się odkuliśmy, nie? Odkuliśmy się, ej, kozak, kozak. Dawajcie pięć naraz. Ło, czemu to jest przy, na przyspieszonym? Ale kozak, ale dropi, ale nam sypie. Na razie guta zostaje, bo możliwe, że go wrzucę. No i poczekajcie, i teraz... Ja pierdolę! Co jest, kurwa mać? Ale zaczęło rzucać nam! Ja pierdolę! Ja już się obawiałem, że nie zrobimy giveawayu. Kurczę, no chciałbym jakąś ładną kosę. O, i tutaj już szczęście nam troszeczkę uciekło. Zaraz, kurczę, znowu się wyprztykam, ale tak zarzuciło. Tym jednym otwarciem ponad dziewięć koła. Coś pięknego. Coś pięknego, dobra. <coughs> Odcineczek będzie troszeczkę dłuższy. <coughs> Wybaczcie, ale... Ale dobra, czekajcie. Flipy, te flipy jeszcze były takie, te flip nice. Mm, dobra, to... Otworzę sobie te trzy skrzynki. Te zamknę tutaj poprzednie. Dobra, flipy. Cztery naraz. Jest flip. Jeszcze raz. Factory New. Kurczę, ja go zostawię. Otwórz jeszcze raz. Crimson Webik. I ten Crimson Webik chyba będzie dla was. Bo ja już nic nie wykombinuję. Dorzucę wam po prostu jeszcze jakieś skiny może. I tyle, mordeczki. Yy, więc tak. Ile jeszcze otworzymy tych skrzyń?
Jeszcze jedną. Nie wiem dlaczego przyspiesz... Oj, będzie, będzie, jeszcze patrzcie, będzie. Autotronik jest. Autotronik jest. Heh. No to ładnie, no to tych kosek nam tutaj posiadało. Mamy Crimson Weba, Autotronika, mamy Freehanda i tego. Dobra, czekajcie, ja bym jeszcze coś dla was zdobył. Mm. Czekajcie. Dobra, zróbmy... Ej, co ja sprzedałem? Dobra, tego Freehanda. Chciałem sprzedać tego, ogólnie co innego, ale dobrze. Wrzućmy, wrzućmy, wrzućmy. Mołotow. I patrzcie, ja mam niby nieprzyspieszone. A to leci szybko. Teraz jak zrobię? Teraz jak zrobię tak? To też jest jakby przyspieszone, nie wiem. Nie wiem, co ja odwaliłem. O! Teraz zadziałało. Teraz zadziałało. Dobra, może coś mi się zbugowało. No dobrze, zróbmy jakiegoś ciekawego giveawaya. Eee, stwórz giveaway. Czekajcie, jeszcze cofnę. Tutaj miałem tysiąc osiemdziesiąt. O, ta kosa, bo ona spadła do tysiąc pięćset, coś teraz jeszcze urosła, dobra. tysiąc niecałe pięćset chyba było. Nazwa giveawaya. Soul Giveaway dwa. No to drugi giveaway. Dajmy na to dziesięć złotych. Trzeba doładować konto z, yy, do ładowania z moim kodem oczywiście Soul. Link będziecie mieli w opisie. pięć przedmiotów mogę dodać maksymalnie. Dobra, dajmy to. Dajmy to i to. I co takiego dodatkowego jeszcze? No i możemy tak zrobić. Kosa za tysiąc trzysta. Flip Knife, Crimson Webik. No mógłbym rzucić tą. Autotronic. Ale będzie Crimson Web, bo ja powiedziałem już, że będzie Crimson Web, jak żeśmy wtedy robili. Dobra. To tak. Teraz tak, użytkownicy. dziesięć tysięcy dajemy limit użytkowników. Kij. Było wcześniej tysiąc, zaraz już jest dziesięć tysięcy. Zajebiście. E, I teraz tak. Data rozpoczęcia. No natychmiast właśnie tego się nie da, bo to i tak musi być sto osób, żeby się rozpoczął. A dajmy piętnaście dni. piętnaście. Dajmy osiemnaście dni. O. sto osób i od, y, jak będzie sto osób, osiemnaście dni i się giveaway rozpocznie. Proszę Państwa, giveawayek stworzony do zgarnięcia. Kosa, kałaszek, A W P i Glock. E, pierwsze miejsce, no wiadomo, ktoś zgarnia kosa tysiąc trzysta i parę osób jeszcze sobie zgarnią kałaszka i tak dalej. Wystarczy, doładujecie konto z zadyszkę z moim kodem i bierzecie udział. Link, to jest ten link. Będzie znajdował się on w drugiej linijce opisu. Z mojej strony to tyle, dłuższy, troszkę dłuższy odcinek, ale udało się zrobić ten giveawayek.
Więc wbijajcie, bierzcie już udział, wystarczy, że klikacie tutaj doładuj z kodem Soul, dyszka, wpłacacie, wbijacie i już jesteście sto osób, aby się rozpoczął. Życzę powodzenia, trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie piąteczka, a ogólnie jak to wygląda? Zrobiłem wam konkurs i praktycznie jestem na zero, a na konkurs wam rzuciłem prawie tysiąc sześćset złotych. E, mam, a mam, czekajcie, no osiemset, trzy osiemset ponad. trzy osiemset nawet pięćdziesiąt, no więc jestem na zero, a jeszcze tysiąc sześćset na konkurs, ale mieliśmy naprawdę fajny, mieliśmy zajebisty profit w pewnym momencie, no ale chciałem wam zrobić jakąś jedną kosę, taką wiecie, typową. E, I tamte były no drogie i mieliśmy zajebisty profit, ale troszeczkę później sobie poleciliśmy. Zajebista opcja, zajebiście. Wbijajcie do giveawaya, link w opisie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo!